Ważne jest, żebyśmy potrafili naprawiać, że coś tracić, niszczyć, psuć będziemy siłą rzeczy. To jest nieuniknione, ale będziemy potrzebowali, nie, tego poczucia winy do tego, żeby właśnie wychodzić do naprawiania. I oczywiście można mieć ten taki regulator, gdzie faktycznie, nie, to będzie nazwane neurotycznym poczuciem winy, czyli takim, które nas zamyka w sobie, a nie...
Że jest takie nie do uniesienia, że skala jest taka, pik od razu wielki.
No, gdyby nie poczucie winy, to byśmy nie naprawiali w relacjach.
No tak, tak.
To jest bardzo istotne, że ktoś może właśnie przeżyć czy doświadczyć tego, że coś może komuś sprawiłem jakiś trud, jakąś przykrość. Jeśli ja się zamknę tylko w sobie, to będzie takie, nie wiem czy neurotyczne to czasem może być depresyjne poczucie winy. No ja zły, ja najgorszy, tylko ja, ja, ja wtedy trochę tak to jest ciekawe, bo to jest dobre kryterium. Jeśli w poczuciu winy jestem tylko ja i nie, nie, nie ma drugiego człowieka, to znaczy, że nie mówimy o, o, o relacji z drugą osobą, czyli ja nie mam czego naprawiać, tylko się katować. Dojrzała relacja zakłada, że naprawiam.